No, witam wszystkich bardzo serdecznie z Bahrajnu i oto moja pierwsza turystyka dachowa, taka malutka na razie. I tutaj jest widok na meczet. Nazwę podam wam oczywiście, dostaniecie w opisie na filmie, na mapie. No i te wieżowce przepiękne, które nawet nie wiem, jak się nazywają, no ale głównie pokazuję wam, jak to wygląda. Tutaj mi wygląda na jakiś budynek rządowy, ponieważ jest taka flaga tam na cokole. Jeszcze pokażę wam ten dach, no nie szczególny. No i tak wygląda stare miasto tutaj <clears throat> w tej Manamie. Bardzo mi się podoba nazwa tego miasta, no bo kojarzy się z
Manama.
<laughs> moje ulubione. I tutaj pan mnie pilnuje, no bo czasami właśnie, żeby wejść na taki dach, no to trzeba to zrobić za zgodą, bo to nie zawsze uda się <laughs> na tak zwanego Polaka. No i powiem wam, że <laughs> zgodę jest nieraz bardzo ciężko uzyskać, no bo są pytania, dociekania, a po co, a na co. No nikt nie rozumie tego, że ktoś po prostu chce sobie zdjęcia porobić z nietypowych perspektyw zdjęciowych, no i nagrać chociażby taki film. Lokalizacja w opisie, także zapraszam do opisu.